Silent Hill 3 jest bezpośrednią kontynuacją pierwszej części serii, choć fakt ten jest początkowo ukrywany przed graczem ze względu na planowane zwroty akcji. Fabuła gry rozgrywa się 17 lat po wydarzeniach z pierwszej części. Główną bohaterką jest Heather Mason, nastolatka, która w rzeczywistości jest dzieckiem przekazanym Harry'emu Masonowi przez inkubatora na końcu pierwszej gry. Harry adoptował Heather i wychował ją jak własną córkę. Fabuła rozpoczyna się, gdy 17-latka na prośbę ojca udaje się do centrum handlowego Central Square. Podczas pobytu w restauracji typu fast food zasypia i przenosi się we śnie do Silent Hill. Będąc w koszmarze przemierza przerażający park rozrywki, walcząc z różnymi potworami. Wędrówka kończy się, gdy nastolatka zostaje potrącona przez kolejkę górską na torach, po których szła. Po przebudzeniu się z koszmaru Heather nadal znajduje się w centrum handlowym. Dzwoni do ojca, informując go o swoim rychłym powrocie do domu. Jednakże tuż przed opuszczeniem budynku spotyka detektywa Douglasa Cartlanda. Okazuje się, że został on wynajęty przez tajemniczy kult zwany Zakonem, aby ją odnaleźć. Dziewczyna, podejrzewając, że jest prześladowana, ukrywa się w toalecie. Niestety nie ma jak uciec, więc wychodzi przez okno w celu poszukania alternatywnej trasy przez centrum handlowe. W trakcie eksploracji budynku nastolatka odkrywa, że otaczają ją dziwne, niebezpieczne stworzenia. W sklepie odzieżowym znajduje pistolet, który pozwala jej się skutecznie bronić. Podczas wędrówki przez centrum Heather spotyka tajemniczą kobietę. Nieznajoma nie ma butów, jest ubrana na czarno i ma długie blond włosy. Jest to Claudia Wolf, najwyższa kapłanka zakonu, która od dłuższego czasu poszukuje Heather, a właściwie Alessy Gillespie. Claudia informuje siedemnastolatkę, że jej zdolności są niezwykle ważne i potrzebne, dlatego też zachęca ją do przypomnienia sobie swojego prawdziwego ja. Mówi również, że dziewczyna z zakrwawionymi rękami poprowadzi ich do raju. Po tej enigmatycznej rozmowie Heather doświadcza silnej migreny, a Claudia odchodzi, pozostawiając bohaterkę z wieloma pytaniami i narastającym niepokojem. Gdy dziewczyna wchodzi do windy, niespodziewanie z sufitu spada radio. Urządzenie to emituje charakterystyczne zakłócenia, gdy w pobliżu pojawiają się potwory.
Radio staje się dla Heather cennym narzędziem ostrzegawczym. Kiedy drzwi windy otwierają się, ukazuje się druga, bardziej złowroga winda, sugerująca przejście do alternatywnej rzeczywistości. Po zjechaniu nią w dół nastolatka znajduje się w Otherworld, czyli w tak zwanym innym świecie, koszmarnej wersji centrum handlowego. Mimo ogarniającego ją przerażenia, dziewczyna z determinacją walczy o życie. W głębi zniekształconego budynku stacza bitwę z ogromnym robakiem, po czym udaje jej się wrócić do rzeczywistości. Gdy wydaje się, że wszystko wraca do normy, Heather kieruje się w stronę metra, planując powrót do domu. Jednak przed wejściem zatrzymuje ją Douglas. Chociaż siedemnastolatka początkowo podejrzewa, że prywatny detektyw współpracuje z Claudią, mężczyzna wyjaśnia, że został jedynie wynajęty do jej odnalezienia. Zostawiając zdezorientowanego Douglasa, Heather wchodzi do metra. Podobnie jak centrum handlowe, stacja metra jest opustoszała, z wyjątkiem sporadycznie pojawiających się potworów. Nasza bohaterka przeżywa niebezpieczny moment, gdy unika potrącenia przez pędzący wagon. Korzystając z metra dociera do przejścia podziemnego, a następnie przedziera się przez korytarze przypominające kanały ściekowe. Ostatecznie trafia na plac budowy, skąd przez otwarte okno dostaje się do sąsiedniego budynku, czyli Hilltop Center. W jego wnętrzu Heather po raz kolejny zostaje przeniesiona do krainy koszmarów. Spotyka tutaj Vincenta Smitha, kolejnego kapłana zakonu, który jednak ma odmienne poglądy na temat przyszłości kultu. Dziewczyna opuszcza to miejsce z poczuciem niepokoju i podejrzliwości wobec Vincenta. Zbliżając się do wyjścia z budynku, Heather napotyka na swojej drodze przerażającego potwora zwanego Gluton, czyli żarłok, który blokuje jej drogę ucieczki. W poszukiwaniu rozwiązania znajduje porozrzucane strony tajemniczej bajki. Na jednej z nich widnieje łacińska sentencja Tu fui ego eris, co można przetłumaczyć jako czym ja jestem, ty będziesz, która niespodziewanie powoduje zniknięcie bestii. Po usunięciu zagrożenia Heather wraca do normalnego świata i udaje jej się opuścić Hilltop Center, kontynuując swoją pełną niebezpieczeństw podróż. Po przybyciu do swojego domu w Daisy Villa Apartments, nasza bohaterka dokonuje przerażającego odkrycia. Ciało jej ojca, Harry'ego Masona, leży na krześle. Mężczyzna został brutalnie zamordowany.
Heather, pogrążona w rozpaczy po niespodziewanej śmierci ojca, pada na ziemię obok jego nieruchomego ciała. Jej szloch wypełnia pomieszczenie. Gdy wreszcie udaje jej się opanować emocje, dostrzega krwawy ślad ciągnący się w kierunku dachu. Zaintrygowana postanawia go śledzić. Na szczycie budynku spotyka Klaudię, która najwyraźniej na nią czekała. Kobieta wyjaśnia, że motywem zabójstwa Harry'ego była zemsta za udaremnienie planów kultu 17 lat wcześniej. Twierdzi, że śmierć ojca miała napełnić serce nastolatki nienawiścią. Jednocześnie Klaudia zaznacza, że to nie ona osobiście dokonała morderstwa, a jedynie wydała rozkaz swojemu poplecznikowi, bestialskiemu misjonarzowi. Informuje Heather, że będzie na nią czekać w Silent Hill, po czym opuszcza mieszkanie. Po pokonaniu potwora w apartamencie Heather odnajduje Douglasa. Wspólnie przenoszą ciało Harry'ego do jego sypialni, okrywając je prześcieradłem zdobionym motywem lilii. Heather żegna się z ojcem, ignorując przestrogi Douglasa o tym, że zemsta nie ma sensu. Zdeterminowana, by odnaleźć i ukarać Klaudię, przyjmuje propozycję Douglasa, który oferuje transport do Silent Hill. Mimo wahania dziewczyna decyduje się wyruszyć w podróż, kierowana żądzą odwetu. Przed opuszczeniem mieszkania Douglas wręcza Heather mapę miejsca, do którego się udaje. Jest to prezent od Vincenta. Detektyw przekazuje dziewczynie informację, że powinna szukać mężczyzny o imieniu Leonard Wolf. Daje jej również notatnik pozostawiony przez jej ojca, który wyjaśnia przeszłość Heather i stanowi swoiste pożegnanie z córką. Następnego dnia siedemnastolatka i Douglas docierają do Silent Hill, opuszczonego miasta spowitego gęstą mgłą. Znajdują schronienie w Jack's Inn, po czym się rozdzielają. Heather udaje się do szpitala Brookhaven, podczas gdy Douglas wyrusza na poszukiwanie domu Leonarda Wolfa. W szpitalu nasza bohaterka przeszukuje korytarze w poszukiwaniu wskazówek dotyczących lokalizacji Claudii. Zamiast tego napotyka zniekształcone, przerażające pielęgniarki. Niektóre z nich uzbrojone są w rewolwery. Odkrywa także, że jeden z pacjentów szpitala, niejaki Stanley Coleman, ma niezdrową obsesję na jej punkcie, a w placówce przetrzymywany jest poszukiwany przez nią Leonard. W trakcie eksploracji szpitala Heather dokonuje szokującego odkrycia na swój temat, o którym dawno zapomniała. Jest reinkarnacją Alessy Gillespie. Uświadamia sobie, że posiada wspomnienia z życia Alessy sprzed tragicznego pożaru, w którym dziewczynka spłonęła w wieku 7 lat. To odkrycie rzuca nowe światło na jej tożsamość i powiązania z miastem Silent Hill.
Heather ponownie wkracza do krainy koszmarów, gdzie spotyka Leonarda Wolfa, czyli ojca Claudii. Niestety Leonard zmienia się w potwora i atakuje naszą bohaterkę. Po ciężkiej walce nastolatce udaje się go pokonać. Po zwycięstwie Heather zdobywa pieczęć Metatrona, potężny talizman, który był w posiadaniu Leonarda. Po jego śmierci szpital wraca do normalności. 17-latka wraca do Jack's Inn, aby spotkać się z Douglasem. Tuż przed jej powrotem w pokoju motelowym Claudia i Vincent rozmawiają o kulcie oraz o znęcaniu się Leonarda nad Claudią w przeszłości, rzucając nowe światło na motywację kobiety. Gdy Heather dociera do motelu, zastaje tylko Vincenta, gdyż Claudia już odeszła. Dziewczyna pyta go, gdzie jest Douglas, na co Vincent odpowiada: kościół jest po drugiej stronie jeziora. Mężczyzna dodaje, że Claudia znajduje się w kościele i aby do niej dotrzeć, Heather musi przejść przez Lakeside Amusement Park. Heather podąża za radą Vincenta, ale po dotarciu do parku rozrywki ponownie przenosi się do innego świata. Wiedząc, co ją czeka, nastolatka udaje się w kierunku kolejki górskiej. Tym razem, świadoma niebezpieczeństwa, w ostatniej chwili zeskakuje z torów, unikając przejechania przez rozpędzone wagoniki. W innej części parku dochodzi do konfrontacji między Claudią a Douglasem. Detektyw czuje się zdradzony przez kobietę. Twierdzi, że Claudia oszukała go, mówiąc, iż Heather została porwana i poddana praniu mózgu. Wyznaje, że dziewczyna wydawała się naprawdę szczęśliwa. Claudia wyjaśnia, że potrzebują Heather z powrotem w kulcie, ponieważ narodziny Boga są niezbędne do stworzenia nowego raju, świata wolnego od bólu, głodu, chorób, starości, chciwości i wojen. Douglas kontrargumentuje, że świat bez trosk i negatywnych konsekwencji nie jest prawdziwym rajem, lecz raczej światem stagnacji, w którym nic się nie dzieje. Wzdycha, mówiąc, że taki świat byłby bezcelowy i nudny. W odpowiedzi Claudia wyraża współczucie dla Douglasa, nie rozumiejąc jego toku myślenia. Zdesperowany i sfrustrowany Douglas wyciąga broń i celuje w Claudię. To, co dzieje się później, pozostaje tajemnicą, pozostawiając graczy w napięciu i niepewności co do losu obu postaci.
Po zwiedzeniu parku rozrywki Heather w końcu ponownie spotyka Douglasa, lecz ten nie może jej towarzyszyć z powodu złamanej nogi. Prawdopodobnie detektyw został zaatakowany przez Claudię przy pomocy jej psychokinetycznych mocy. Heather obiecuje, że wróci, gdy zakończy swoje sprawy i udaje się do tego samego obszaru parku rozrywki, w którym Harry przebywał 17 lat wcześniej. Na karuzeli dziewczyna spotyka swojego sobowtóra, wspomnienie Alessy. Ta druga Heather jest zakrwawiona i poważnie poparzona, a jej celem jest za wszelką cenę powstrzymać narodziny Boga. Po pokonaniu swojego mrocznego alter ego, Heather dociera do wejścia do kościoła kultu. Wewnątrz kaplicy nasza bohaterka konfrontuje się z Claudią, twierdząc, że Alessa akceptuje świat takim, jakim jest. Nie jest jasne, czy to faktycznie była Alessa, czy może Heather udawała ją, aby zmanipulować Claudię. Kapłanka, niezłomna w swoich przekonaniach, wyjaśnia, że na świecie jest zbyt wiele cierpienia, a Bóg jej kultu ma to wszystko zmienić. Heather kontrargumentuje, że cierpienie jest nieodłączną częścią życia, a Claudia musi stawić czoła tej rzeczywistości, nikogo nie krzywdząc. Heather dodaje również, że nigdy nie wybaczy Claudii zabójstwa jej ojca Harry'ego. Nagle nastolatka odczuwa przeszywający ból, zwiastujący zbliżające się narodziny Boga, a Claudia oddala się. Przemierzając korytarze kościoła, nasza bohaterka spotyka w bibliotece Vincenta. Mężczyzna pyta ją o pieczęć Metatrona, przedmiot, który Heather ma przy sobie. Vincent odczuwa ulgę, wierząc, że może jej użyć jako broni przeciwko Claudii. Wewnątrz sanktuarium kultu nastolatka w końcu dogania Claudię. Kobieta niespodziewanie rani Vincenta, dźgając go od tyłu, co nieco zaskakuje Heather. Po tym akcie przemocy Claudia opanowuje emocje i dziękuje Heather za to, że sprawiła, iż Bóg poczuł nienawiść i zbliżył się do raju. Nasza bohaterka zauważa, że Bóg, który wierzy w nienawiść, nigdy nie może stworzyć idealnego świata. Claudia odpowiada, że nawet radosny świat może być okrutnym miejscem i aby zrozumieć współczucie, trzeba również poznać ból i cierpienie. Wciąż żywy Vincent rozpaczliwie informuje Claudię o posiadaniu przez Heather pieczęci Metatrona. Kobieta ujawnia jednak, że talizman jest bezużytecznym bibelotem, po czym zadaje mężczyźnie śmiertelny cios w serce.
Targana emocjami Heather nazywa Claudię suką. Jednak w ostatniej chwili udaje jej się odzyskać nad sobą kontrolę. Sięga po wisiorek na szyi, w którym ukryta jest ampułka Aglofotis, substancji używanej podczas egzorcyzmów do wypędzania demonów. Połyka ją, co wywołuje natychmiastową reakcję. Heather wymiotuje na podłogę krwawym płodem Boga. Drwiąc z Claudii, dziewczyna wykrzykuje. Wygląda na to, że Bogu się nie powiodło. Nastolatka próbuje zmiażdżyć stworzenie butem, ale Claudia szybko reaguje, odpychając ją na bok i podnosząc płód. W akcie desperacji kobieta połyka niedorozwiniętego Boga, po czym wpada do dziury w podłodze. Nie zastanawiając się długo, Heather skacze za nią. W głębokiej komnacie siedemnastolatka odkrywa martwą Claudię, która poświęciła swoje życie, aby urodzić Boga. Obok niej znajduje się przerażające bóstwo, odrażające szkieletowate ciało z gadzią twarzą kobiety, przypominającą z wyglądu Alesę. Dzięki poświęceniu Claudii Bóg się odrodził, jednak zdeterminowana Heather zamierza zakończyć jego żywot. Po dramatycznej walce dziewczynie udaje się zabić potwora, dokonując ostatecznej zemsty za śmierć swojego ojca Harry'ego. Po wszystkim Heather upada na podłogę, dając upust emocjom i płacząc z powodu straty swojego taty. Gdy wreszcie odzyskuje spokój, wstaje i kieruje się do wyjścia. Jednak tuż przed opuszczeniem komnaty nasza bohaterka odwraca się, aby ostatni raz spojrzeć w stronę pokonanego Boga. To, co dzieje się później, pozostaje tajemnicą aż do zakończenia, które udało się uzyskać graczowi. A jest ich trzy. Normal, czyli normalne. Heather wraca do parku rozrywki, opuszczając inny świat. Jej zachowanie jest niezwykle osobliwe, gdy zbliża się do Douglasa. Trzyma nóż i sprawia wrażenie nieobecnej, jakby zamierzała zaatakować rannego detektywa. Nagle jednak zatrzymuje się i oznajmia, że był to tylko żart. Douglas, wyraźnie zaskoczony, komentuje, że ma ona dość pokręcone poczucie humoru. Następnie dziewczyna nalega, aby Douglas nazywał ją Cheryl, czyli imieniem, które pierwotnie nadał jej ojciec. Mężczyzna próbuje zrozumieć sytuację i pyta, czy rozważa ona również powrót do swojego naturalnego czarnego koloru włosów. Cheryl odpowiada żartobliwie, że blondynki mają w życiu łatwiej. Gra kończy się poruszającym obrazem Cheryl odwiedzającej grób Harry'ego.
To zakończenie uznawane jest za kanoniczne ze względu na wzmiankę o Douglasie, który przeżył wydarzenie i zdemaskował później kult w Silent Hill Homecoming, czyli szóstej odsłonie serii. Zakończenie Possessed, czyli Opętany. W tym scenariuszu nastolatka stoi nieruchomo w parku rozrywki w Otherworld. Przed nią leży martwy, brutalnie zadźgany Douglas. Dziewczyna trzyma w dłoni zakrwawiony nóż. Ta scena może nawiązywać do przepowiedni Claudii, która mówiła, że Heather poprowadzi wierzących do raju z zakrwawionymi rękami. Aby uzyskać zakończenie Opętany, gracz musi spełnić określone warunki. Przede wszystkim musi ukończyć grę co najmniej raz. Podczas drugiej rozgrywki Heather musi zgromadzić określoną ilość punktów. Punkty te są przyznawane za różne działania. 10 punktów za zabicie każdego potwora, 1 punkt za każdy otrzymany atak, 1000 punktów za wybaczenie spowiedniczce, czyli opcjonalnej postaci z gry. Heather spotyka ją w kaplicy zakonu. Kobieta pokutuje za zamordowanie swojej córki, bardzo mocno prosi o przebaczenie. Wydaje się szczera i płacze podczas spowiedzi. Gracz musi zgromadzić co najmniej 4000 punktów, aby odblokować ten alternatywny, mroczny finał. Zakończenie Revenge UFO, czyli Zemsta UFO. Podobnie jak w Silent Hill, Silent Hill 2, taki Silent Hill 3 oferuje zakończenie UFO. Aby je odblokować, należy spełnić określone warunki, które nie są dostępne podczas pierwszej rozgrywki. Gracz musi zabić co najmniej 31 potworów za pomocą Heather Beam lub Sexy Beam przed wejściem do mieszkania Harry'ego. Dodatkowo wchodząc do mieszkania, Heather nie może mieć przy sobie żadnej innej broni, aktywowana musi być tylko Heather Beam. Po spełnieniu tych warunków rozpoczyna się nietypowe zakończenie w formie przypominającej storyboard lub komiks. Heather wraca do domu i ku swojemu zaskoczeniu odkrywa, że jej ojciec Harry Mason żyje i siedzi przy stole, popijając herbatę z kosmitą. W tle można dostrzec Jamesa Sutherlanda, protagonistę Silent Hill 2, ukrywającego się za zasłoną. Heather, dziwnie niewzruszona obecnością pozaziemskiej istoty, opowiada ojcu o przerażających wydarzeniach, których doświadczyła. Harry, wyraźnie wzburzony, poprzysięga zemstę na mieście za krzywdy wyrządzone jego córce. W przypływie gniewu kopie drewnianą deskę trzymaną przez Jamesa, łamiąc ją na pół, podczas gdy Heather i kosmita kibicują mu z entuzjazmem.
Następna scena ukazuje zniszczenie miasta w wyniku ataku UFO, przywodzącego na myśl horrory science fiction klasy B z lat 50. Po tym rozpoczynają się napisy końcowe, którym towarzyszy osobliwa piosenka zatytułowana Silent Hill no Uta, czyli po japońsku piosenka Silent Hill. Utwór wykonywany jest przez niewidoczny chór sprawiający wrażenie Japończyków udających dzieci pod kierownictwem niewidocznego japońskiego dyrygenta. Piosenka zawiera humorystyczne, często niedorzeczne komentarze na temat postaci z Silent Hill 3. Całość kończy się dość niespodziewanie, gdy wykonawcy zostają zastrzeleni z karabinu maszynowego z nieznanego źródła. To surrealistyczne i komediowe zakończenie stanowi znaczący kontrast wobec mrocznej i poważnej atmosfery głównej fabuły gry, oferując graczom lżejsze, choć wciąż osobliwe doświadczenie. Jak zawsze piszcie w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Zapraszam również do lajkowania i subskrybowania kanału. Do usłyszenia w kolejnym filmie.